Hej, witam Was wszystkich w dzisiejszym filmiku. Ja, znaczy nie wiem, czy mówiłam, bo teraz przed chwilą pousuwałam oczywiście wszystkie filmiki, żeby założyć nowy kanał. Nazywam się teraz Dominika Piotrowiak Vlog. Będę prowadziła jakieś tam różne filmiki i w ogóle. Jak już wiecie, może niektórzy, skończyłam z pet shopami. Aha, i wybaczcie za mój bałagan w pokoju, bo mi się nie chce ścielić łóżka i za mój głos i w ogóle, bo po prostu jestem przeziębiona. I ogólnie za moje ubranie, bo ubrałam się jak jakaś świnka. Ale no trudno. Za moje ubranie też was przepraszam i szczególnie za ten mój głos, bo po prostu jestem przeziębiona. Jutro jadę na wycieczkę i stawię takie krótkie filmiki, ucinki takie, potem to może zmontuję, albo pokaz slajdów z zoo, z Afrykarium, z zoo, z Wrocławia. Bo jutro jedziemy na wycieczkę szkolną i będzie, mam nadzieję, że fajnie. Chociaż nie wiem. A więc to chyba wszystko. Aha, będzie. Następny mój filmik to będzie room tour na pewno. No i potem jakieś... Jeszcze dzisiaj nagram może albo room tour, albo odpakowywanie, albo obydwie rzeczy. Odpakowywanie różnych rzeczy, które kupiłam, ale to jeszcze na razie tajemnica. No to wszystko. Pa!